Welcome guys, z tej strony Kapitan Price, a to jest kolejny już odcinek, już drugi z Minecraftowych modyfikacji na wersję 1.3. Ups, krowy się zrespiły. No i jak widzicie, dzisiaj wyjątkowo jestem Steve'em, ale dzisiaj mam do zaprezentowania wam mod Big Trees, tak. Pewnie większość z was już zna ten mod od wielu innych youtuberów, ale też postanowiłem, że go wrzucę, bo nic ciekawszego nie ma, nie? A to jest na serio godna uwagi oczowaląca modyfikacja. Dobra. Dodaję nam gdzieś może z 8 nowych drzew. Nie no, przesadziłem, z 6. Dobra, sprawdźmy najpierw. Pierwszym typem drzewa, jaki jest, to jest takie jedno ogromne, wielkie drzewo. Żeby je zrobić, potrzebujemy 3 dowolne bloki dowolnego drewna. Boże, 3. Jakieś bloki drewna. Ustawiamy je w tym kształcie. Nie musi być pochyłe, obojętnie jak może być. W środku dajemy sadzonkę i sadzimy bone meala. Ups. Welcome guys, z tej strony Kapitan Price, to jest już drugi odcinek naszych Minecraftowych modyfikacji na wersję 1.3 i od razu przechodzimy do moda. Mod, który dzisiaj pokażę, jest to mod Big Trees. Przechodzimy od razu do konkretów. Potrzebujemy trzy rzeczy. Jest to drewno, obojętnie jakie, sadzonka obojętnie jaka i bone meal, żeby nie czekać dłużej. Modyfikacja sprawia, że urastają nam wielkie, wielkie drzewa, wyrastają dzięki nam, nie robią one się same. Dobra, teraz przejdźmy do szczegółów. Kładziemy drewno w ten sposób. Nie muszą być one pochyłe, to jest obojętne od tego, jak to się ułoży. Kładziemy je tak i bum. Chwilowy lag. I wyrasta nam takie piękne drzewo. Z tej modyfikacji wychodzi około 6 nowych typów drzew. Może więcej. To jest jeden typ. Teraz postawmy sobie przy nim od razu drugi. Drugi będzie taki sam, tylko że po prostu z mniejszych rzeczy. Nie wiem, pierwszy raz teraz ten układ próbuję. Zawsze tu robiłem 3. Sprawdźmy, czy takie się też zrobi. Też się zrobiło. Czyli jest po prostu chudsze. Albo czytaj tak samo. No, praktycznie niczym się nie różni. Jak ściąłem takie jedno drzewko, to zeszło mi z niego całe inwentory wypełnione drewnem, więc wiecie, dobra, tu są dwa takie. Następnym typem drzewa to jest ten typ. O, i kładziemy w jednym z jego rogów sadzonkę. Bum, wyrasta nam takie drzewko. W ogóle te drzewa są tak epickie, że patrzcie, że od razu nam liany wyrastają. Tu możemy zrobić sobie jakąś domek, jakieś wszystko. Ludzie, to jest kozackie.
To super, mi się to podoba strasznie. Na pewno to dodam do paczki na 1.3, jeśli dojdą wszystkie mody, to paczka będzie. Następnym typem drzewa jest to takie drzewko. Ups. <laughs> Ono nie jest jakoś szczególnie wielkie tam. No ale i tak zawsze więcej jest tego, nie? Następne to będzie takie. Ono jest chyba nawet wyższe od tamtego i mamy mniej drewna na jego zużycie, a to już kompletnie jest jeszcze wyższe. Ale takie cienkie i brzydko wyglądające, że... Dobra. No i zobaczcie, jak to wszystko epicko wygląda. Jeszcze by sobie tutaj może szczelić te takie drzewka. Dziwnie przy tych drzewach się czuję taki niski, jak tak stoi na ziemi. No i generalnie to wy możecie się z tym pobawić, ja wam nie będę psuł zabawy z tym. Zachęcam do pobrania tej modyfikacji, instalację macie w opisie. Instalacja jest tak jak każdym innym modem, nie ma większych problemów z nią. No i co, żegnam się z wami, mówił do was Kapitan Price. Cześć!